Witamy serdecznie. 10 października obchodzony jest Światowy Dzień Drzewa. W tym roku nasze działania związane z obchodami Dnia Drzewa rozpoczęliśmy z wyprzedzeniem.
Włączyliśmy się w akcję Dolskiego Stowarzyszenia Stowarzyszenia na Rzecz Wspierania Aktywności Lokalnej w Gminie Dolsk z ekologią na Ty na terenie Miejskiego Parku. Szkolne Koło Wolontariatu uczestniczyło w tych nasadzeniach.
Dzięki temu udało się również posadzić kilkanaście różnych gatunków drzew i krzewów na terenie naszej szkoły. Przy pracach wokół szkoły bardzo chętnie pomagali uczniowie klas edukacji wczesnoszkolnej.
Mamy świadomość, że roślinność, która nas otacza, odgrywa niebagatelną rolę w ekosystemie. Dlatego na pewno będziemy o nią dbać.
Dziękujemy za uwagę. Z telewizyjnymi pozdrowieniami
Reporterki szkolnej telewizji Kusy News, Gabriela Stern.
i Zofia Stachowiak.